Jadąc w jakieś miejsce, zauważyliście, że zmiana akcentu na podobny do tamtejszych mieszkańców sprawia, że jakoś lepiej idzie się dogadać? Zmienianie akcentu to nie tylko nasza umiejętność, zaobserwowano ją również u pewnych małp. Jak myślicie, dlaczego to robią? Nie jest niczym dziwnym, że różne gatunki naczelnych żyją na terenach, które czasem na siebie nachodzą. Tak jest na przykład u dwóch gatunków tamaryn, które żyją w brazylijskiej Amazonii. Pierwszy z nich to tamaryny srokate. Łatwo je rozpoznać po czarnej, bezwłosej twarzy i białym kudłatym futrze na piersiach i przednich łapach. Reszta futra jest koloru brunatnego. Drugi z gatunków to tamaryna złotoręka. Nazwa wzięła się od jasno-czerwonych bądź złoto-żółtych rąk i nóg. Natomiast reszta futra jest u nich czarna. Językiem tamaryn jest pewna ustalona liczba zawołań, która obejmuje ostrzeżenia, przyjazne rozmowy czy też propozycje godów. Mimo że wspomniane tamaryny są ze sobą spokrewnione, mówią nieco inaczej. Tamaryny srokate posługują się czystymi zawołaniami, natomiast złotorękie wykorzystują szerszy zakres częstotliwości dźwięku. Naukowcy z brazylijskiego instytutu sprawdzili, czy na terenach, które ze sobą sąsiadują, małpy mogą zmieniać akcenty, żeby się lepiej dogadać i po co chcą się dogadać. Badacze zarejestrowali odgłosy piętnastu grup małp. Nagrali je w miejscach zarówno tych, gdzie żył tylko jeden gatunek, jak i siedliskach, które na siebie nachodziły. Okazało się, że na terenie wspólnym jedne z małp mówiły nieco inaczej niż zwykle. Tamaryny złotorękie zaczęły wydawać czystsze dźwięki i nieco dłuższe, upodabniając się do swoich krewniaczek. Dodatkowo działo się to w bardzo konkretnych miejscach. W wybranych miejscach, to znaczy tam, gdzie rósł nienaruszony starodrzew. Nie obserwowano tej zmiany na terenach, gdzie roślinność była mniej dojrzała, bo na przykład odrastała po wycięciu. Według naukowców zmiana akcentu miała bardzo ważny powód. Tamaryny złotorękie dawały znać krewniakom o swojej obecności. Były to ostrzeżenia, że zbliżają się do ich terytorium i powinny mieć się na baczności. Oczywiście ostrzeżenia były uzasadnione. Tamaryny złotorękie mogły się obawiać srokatych, bo krewniaczy gatunek ma podobne przyzwyczajenia żywieniowe i też bardzo podobne wymagania siedliskowe. Dlaczego tylko jeden z gatunków zmienił akcent? Naukowcy to muszą jeszcze dokładnie sprawdzić. Generalnie tamaryny złotorękie chyba sobie lepiej w życiu radzą. Na przykład zajmują większe obszary obejmujące północno-wschodnią Amazonkę, większe obszary niż srokate, które są krytycznie zagrożone i żyją w większości w pobliżu brazylijskiego miasta Manaus i mają najmniejszy zasięg wśród wszystkich naczelnych na świecie. Ponadto złotorękie mają lepsze zdolności wokalne, więc może też jest łatwiej im z tej strony. Na rozstrzygnięcie musimy tutaj jeszcze poczekać. Naukowcy wierzą, że badania w przyszłości pomogą tworzyć rezerwat dla gorzej radzących sobie tamaryn, niezależnie od doprecyzowania tematu i tego, w jaki sposób naukowcy wykorzystają je w przyszłości. To już teraz wiemy, że powinniśmy chyba brać przykład z tych małp i sprawy sporne załatwiać w dyskusji. W tym odcinku to wszystko. Zapraszam do subskrybowania kanału i do odwiedzenia mnie też na Facebooku Nauka Totalna. Do zobaczenia.